Ewangelia według Marka, rozdział dziewięć, fragment cztery, spór o pierwszeństwo. I przyszedł do domu, a on zapytał ich, o czym rozprawialiście w drodze? Lecz oni milczeli, bo w drodze rozprawiali o tym, kto z nich jest największy. A on usiadł, przywołał dwunastu i rzekł im, jeśli ktoś chce być pierwszym, niech będzie ostatnim ze wszystkich i sługą wszystkich. I wziął dziecko, postawił je pośród nich, a gdy je objął, rzekł im, kto jedno takie dziecko przyjmie w imię moje, mnie przyjmuje, a kto mnie przyjmie, nie mnie przyjmuje, lecz tego, który mnie posłał. Zanurzmy się w te słowa i odkryjmy ich sens. Ten fragment Ewangelii przedstawia sytuację, w której uczniowie spór o to, kto z nich jest największy. Jezus, widząc ich postawę, wprowadza ich w zupełnie inną logikę Bożego Królestwa. Zamiast podkreślać hierarchię i pierwszeństwo, Jezus wyjaśnia, że prawdziwa wielkość w Bożym Królestwie polega na służeniu innym, na byciu ostatnim, a nie pierwszym. Jezus zmienia nasze myślenie o sukcesie i wielkości. Nie chodzi o dominację, ale o pokorę i służbę. Podobnie jak w przypadku dziecka, które Jezus postawił pośród siebie, prawdziwa wielkość w oczach Boga polega na tym, jak traktujemy innych, zwłaszcza tych najmniejszych i najsłabszych. Jezus nie ocenia według standardów tego świata, ale według miłości, pokory i gotowości do poświęcenia. To wezwanie do służby jest fundamentalne w nauce Jezusa. Prawdziwy lider to ten, kto z miłością i pokorą służy innym. Dzisiejsza refleksja zaprasza nas do zrewidowania naszego podejścia do władzy, sukcesu i pozycji społecznej. Wzór, który Jezus nam oferuje, jest zupełnie inny niż ten, który oferuje świat. Chociaż świat często promuje rywalizację i dążenie do władzy, Jezus wzywa nas do służby, do bycia ostatnim, do pokory i miłości. Jeśli chcemy być wielcy w Bożym Królestwie, powinniśmy postawić na miłość i pokorę, gotowość do służenia innym bez oczekiwania na zasługi czy nagrody. Zatem, jak my w naszym codziennym życiu rozumiemy pojęcie wielkości? Czy koncentrujemy się na zdobywaniu władzy, statusu i uznania, czy może na byciu sługą dla innych? Jezus wyznacza nam nowy sposób myślenia, który opiera się na służbie, pokorze i miłości. To jest prawdziwa wielkość w oczach Bożych.
Jeżeli czerpiesz radość z naszych rozmów i chcesz, by powstawały takie tematy, możesz wesprzeć to dzieło. Szczegóły w opisie.